Witam Państwa bardzo optymistycznie. Zaczynam hasłem oczywiście naszego Pana Prezesa, ale nie zapominamy o tym, co dzieje się na południu Polski. Oczywiście jesteśmy razem z Państwem. Nazywam się Ewa Mielnicka-Cekała. Jestem dzisiaj w zastępstwie Magdaleny Sidorowicz, dyrektor sprzedaży i marketingu grupy Arche, a dzisiaj naszym wspaniałym gościem jest Pan dyrektor Rafał Warda, Pan dyrektor oczywiście sieci hoteli grupy Arche.
Dzień dobry, witam.
Witamy serdecznie, jesteśmy już w jesiennej aurze, ale zanim wejdziemy w ten szczyt konferencyjny, bo sezon gorący jest przed nami, konferencje zaczynają się jedna za drugą, no to chciałabym, żebyśmy chwilkę podsumowali sobie lato i te rekordy, które padły w naszej sieci. Lato to dla wielu naszych hoteli szczyt sezonu, rekordowy wynik, tym razem w Gdańsku, bo Gdańsk w lipcu wypracował ponad 191 zł, czego serdecznie gratulujemy i inwestorom, którzy są w Gdańsku, i samemu hotelowi. Oczywiście gratuluję też panu dyrektorowi, bo to jest również pana ciężka praca. Jak pan podsumowałby te nasze wakacyjne wojaże w naszych hotelach?
Mieliśmy zaplanowanych bardzo dużo tematów związanych z remontami czy jakimiś działaniami dotyczącymi odtworzenia naszych pokoi czy sal konferencyjnych. To także czas urlopów, kiedy nasi koleżanki i koledzy chcą również odpocząć.
To prawda.
Natomiast faktycznie sezon bardzo udany, pomimo tych wspomnianych przestojowego, nie bardzo intensywnego okresu, to faktycznie hotele nadmorskie notowały bardzo dobre wyniki, ale również trzeba odnotować, że hotele miejskie również mogą się pochwalić dosyć dużym obłożeniem. Jesteśmy mile zaskoczeni. Teraz no, faktycznie ruszył się sezon majsowy. Z końcem wakacji niektóre bardzo duże eventy już się odbywały w sierpniu. W związku z powyższym z dużym optymizmem patrzymy na tą jesień, na wrzesień. Przestawiliśmy tryby naszej machiny na taką ciężką pracę, na pracę majsową. Faktycznie bardzo serdecznie gratuluję moim kolegom i koleżankom, szczególnie z Gdańska, którym została wykonana bardzo duża, ciężka praca. Nie tylko chodzi o przychody, które dzięki sezonowi, dobrej pogodzie mogły być osiągane, ale przede wszystkim została taka mocno odrobiona lekcja dotycząca kosztów, tak? Zostały one skrupulatnie wcześniej policzone, zaprognozowane i tak działy, struktury hoteli poustawiane, aby w sposób optymalny przejść przez ten pik sezonu wakacyjnego.
Bo tylko dodamy, że te 191 zł to jest już po odliczeniu wszystkich kosztów, więc to jest czysty zysk netto wypłacany dla inwestora. Oczywiście 191 zł z metra kwadratowego. Bardzo dobry wynik. Marzymy o tym, żeby w końcu tę barierę 200 zł z metra przekroczyć. Ja wierzę, nawet mam swoich faworytów, którzy pewnie zrobią to już podczas tego gorącego jesiennego sezonu.
Może we wrześniu, tak.
Może we wrześniu. Chciałabym opowiedzieć o takim jednym z faworytów, bo jest nim zdecydowanie Folwark i Pałac Łochów. Wspaniały obiekt, który pracuje teraz na nowej sali konferencyjnej. Co to oznacza dla tego obiektu? Co oznacza dla Łochowa pod względem właśnie majsowym, konferencyjnym ta nowa sala?
Tak, w sierpniu oddaliśmy nową salę, 1500 metrów, bardzo pokaźny obiekt. Natomiast należy odnotować, że w Łochowie to centrum konferencyjne i tak było już imponujące, tak?
Tak.
W związku z powyższym teraz mamy do dyspozycji niecałe 5000 metrów kwadratowych. No i jesteśmy takim chyba liderem, jeżeli chodzi o rynek MICE w tym regionie. Co ciekawe, rozmawiając z panią dyrektor, wskazała, że zaraz po otwarciu, chyba 2 czy 3 dni po otwarciu sali, odbyło się już tam wesele, wypełniając całą tą salę. Naturalnym jest, że ta sala konferencyjna dopełni możliwości obiektów, jeżeli chodzi o relacje, proporcje dotyczące pozostałymi departamentami. Ja bardzo często powtarzam, że wynik hotelu jest możliwy, dobry czy bardzo dobry wynik hotelu wtedy, gdy wszystkie funkcjonalności, wszystkie działy tego hotelu pracują na pełnych obrotach.
Tak. Tak.
Mam tutaj na myśli właśnie sale konferencyjne, gastronomię i pokoje. Budując taki obiekt jak sala konferencyjna, mamy to na myśli, aby te wszystkie funkcjonalności były spójne ze sobą, tak? Dlatego też w tej sali została przygotowana bardzo duża, piękna kuchnia, z czego na pewno się cieszą nasze służby gastronomiczne z szefem kuchni na czele, ponieważ tam są możliwości przygotowania tysięcy posiłków, a wcześniejsza kuchnia dawała nam pewne ograniczenie co do skali wydarzeń, które mogliśmy tam przeprowadzać.
Tak.
W związku z powyższym, mówiąc o sali w Łochowie, chciałbym podkreślić, że to nie tylko sala, ale również to zaplecze towarzyszące w postaci zaplecza gastronomicznego i kuchennego.
Ja się bardzo cieszę, że właśnie tak jak pan dyrektor mówi, jakby ta cała infrastruktura powstała, bo teraz w końcu ta gastronomia będzie mogła dorównać pokojom, czyli ilości możliwości wynajmowanych miejsc hotelowych. My w dziale sprzedaży tylko czekamy na to, aby tych miejsc było teraz coraz mniej, żebyśmy mogli dobudowywać tam kolejne domy i żeby ruszył kolejny etap sprzedaży lokali inwestycyjnych właśnie w tym obiekcie.
W tym miejscu.
Tak. Tak, ale jak już jesteśmy na temacie rozbudowy i jakby kolejnych planów przyszłościowych, wystartowaliśmy w Nałęczowie, w świetnym projekcie, który pan dyrektor myślę, że potwierdzi od razu od pierwszego dnia, bardzo mocno wpisał się w potrzeby tego regionu. No i chyba już możemy delikatnie zdradzić, że tam też będzie kolejny etap rozbudowy.
Ja jestem zachwycony Nałęczowem. Nie sądziłem, że ta inwestycja przyjmie taką formę, ale to jest chyba nie tylko moje odczucie, ponieważ no już od pierwszych dni po otwarciu rzesze gości zawitały do Nałęczowa.
Super. Tak. Tak.
Chcieli dowiedzieć się, co z tego miejsca, które no, straszyło wiele lat, tak, powstało.
Tak.
Bardzo się cieszę. Miejsce jest pomimo swojego klimatu takiego bliskiego poprzedniej epoce, ono jest bardzo ciepłe. Tam są takie wnętrza, że naprawdę miło się spędza czas.
Tak.
Byłem jednym z pierwszych gości po otwarciu, pojechałem z rodziną na weekend. Wszyscy naprawdę bardzo dobrze się czuli. Natomiast też aura samego Nałęczowa, park zdrojowy, spacery, świetne miejsce, rewelacyjne. Myślę, że skazane na sukces ten nasz hotelarski. I zapraszam do Nałęczowa.
Tak, zapraszamy oczywiście wszystkich gości indywidualnych, zapraszamy biznes, no i z mojej działki chciałabym tylko wspomnieć, że zostało już dosłownie kilkanaście wolnych apartamentów w tej lokalizacji, więc jeśli Państwo jeszcze nie zainwestowaliście w tym obiekcie, a macie na to chęć, to serdecznie, serdecznie zapraszam. Warto zgłosić się do naszych handlowców, nawet do mnie, po uzyskanie aktualnej oferty sprzedaży.
Ten okazały budynek to chyba nie koniec naszych inwestycji.
Tak.
Też planujemy tam pobudowanie nowej sali konferencyjnej.
Tak.
Sali, która spowoduje, że z istniejącą powierzchnią konferencyjną będzie największym centrum konferencyjnym w regionie. Mamy to skalkulowane, wiemy, w jaki sposób przeprowadzić tę inwestycję i myślę, że też będą mogły tam się odbywać, jeszcze chyba prace przygotowawcze trwają.
Mhm. Mhm.
Ja liczę, że około 2000 nowa sala będzie mogła pomieścić gości.
Wspaniale. Myślę, że na to też bardzo czeka pan dyrektor Artur Trukawiński i cała jego załoga, bo to oni będą wtedy mogli pracować na tak pokaźnych przestrzeniach. Idąc dalej, to było super otwarcie. Rzeczywiście, panie dyrektorze, ja też bardzo mile wspominam jakby ten czas i ten ostatni kwartał w którym żyliśmy wszyscy chyba Nałęczowem, ale Nałęczów już pracuje, ma się dobrze, z czego się bardzo cieszymy, idziemy dalej, no i niedługo w naszej sieci padnie oczko, czyli 21. obiekt hotelowy, otwarty tym razem w wielkim mieście, bo we Wrocławiu. Jest to unikatowy projekt, myślę, że nie tylko na skalę Arche, ale na skalę całego kraju. Chciałabym, żeby przybliżył Pan nasz klasztor Wrocław. Dla kogo będzie skierowany ten obiekt?
Tak, to prawda, trwają ostatnie prace i prace związane z uzyskiwaniem wszelkich pozwoleń niezbędnych do przyjęcia pierwszych gości.
Tak. Tak.
Obiekt wyjątkowy w sieci Arche, wyjątkowy z kilku powodów. Pierwszym to jest to, że on jest kameralny. Dawniej przyzwyczailiśmy się już troszeczkę takie po Nałęczowie czy Cukrowni Żnin do takich przedsięwzięć o większej skali. Tutaj będzie to obiekt bardzo kameralny, mocno taki wysublimowany, ale chciałbym zwrócić na to uwagę, że będzie dostarczał nie tylko takich podstawowych przeżyć, które towarzyszą odpoczynkowi czy dobrej gastronomii, ale również czuje się tam wyjątkową atmosferę.
Mhm.
Być może Państwo wiedzą, że ten hotel będzie się znajdował w czynnym klasztorze.
Mhm.
Będziemy dzielić przestrzenie z siostrami, które tam od kilku wieków są, tak?
Żyją, tak.
W związku z powyższym no, będzie to takie no, też dla nas duże wyzwanie, bo chcielibyśmy, aby ta synergia czy to wyjątkowe miejsce, ten klimat, tak, no, udzielał się również naszym gościom, tak.
Ten klimat, tak.
W związku z powyższym no już wkrótce zaprosimy Państwa do przyjechania, do odpoczynku, do różnych podróży do Wrocławia i zatrzymania się właśnie w tym wyjątkowym obiekcie.
Tak. Bardzo cieszyło się wielkim takim zainteresowaniem u nas w dziale sprzedaży właśnie ten obiekt, bo jest to chyba jeden z nielicznych projektów, który wyprzedał się jeszcze przed otwarciem. W związku z tym to nasz prezes jakby długo nie czekając postanowił, że oddajemy do sprzedaży już za chwilę kolejne rewitalizowane budynki. Będzie to budynek Marianum i Józef House, które też mają ciekawą swoją historię. Będą to apartamenty wyposażone w aneksy kuchenne o wysokim standardzie, więc dla tych Państwa, którzy, taka informacja dla tych, którzy nie zdołali, nie załapali się na ten pierwszy etap sprzedaży w klasztorze, jest jeszcze taka szansa. Już za chwilę pojawią się kolejne apartamenty właśnie w tych dwóch dodatkowych budynkach. O tyle ciekawie, że te budynki są bardzo wysokie i tam niektóre apartamenty będą miały nawet 6 metrów wysokości, gdzie przy skali tego miejsca myślę, że będzie to robiło jeszcze, jeszcze większe wrażenie. Więc serdecznie zapraszam.
Mam nadzieję, że tutaj z naszej strony hotelarzy sprostamy oczekiwaniom. Zapraszamy w tym momencie już do Tych niesamowitych wnętrz Arche Hotelu Klasztor we Wrocławiu i wyśmienitej kuchni. Załoga już czeka na Państwa.
Tak, a tym bardziej chyba z kuchni słynie cała nasza sieć z bardzo, bardzo dobrej kuchni, z wyjątkowych kucharzy. Hotel Puławska Residence cieszy się wyjątkową kuchnią i mam wspaniałą w ogóle szefową kuchnię, więc jeśli Państwo jesteście z Warszawy, to zapraszamy na krótkie spotkanie do nas, a przy okazji na przepyszny lunch. Idąc dalej, troszkę bardziej na południe, zatrzymamy się w Muszynie, czyli w projekcie, który jest na swoim półmetku. Ja dodam, że w sprzedaży akurat w tym rewitalizowanym budynku dawnego sanatorium Metalowic zostały nam już ostatnie wolne lokale, bo tam wyprzedajemy w tym momencie pierwsze piętro i parter. Jeśli chodzi o nowy budynek, który będzie dopełniał jakby ten obiekt, praktycznie prace są, właśnie tak jak powiedziałam, w połowie, więc kolejne piętra sięgają coraz wyżej.
Ta skala jest potrzebna w przypadku organizowania, nie wiem, większych imprez. Jeżeli chodzi o Muszynę, to no, chciałbym podkreślić, że jeżeli chodzi o południe Polski i w ogóle góry, Arche nie było do tej pory tam obecne.
Tak.
To będzie pierwszy nasz obiekt i też mam takie podejrzenia graniczące z pewnością, że <laughs> odniesie sukces, dlatego że mamy tak dużą rzeszę gości, którzy nam zaufali, że oni naturalnie wybiorą również tą destynację jako miejsce do sprawdzenia, do odwiedzenia nas, do no, swoich takich kontynuacji podróży po naszych hotelach Arche.
Tak. Tak. To prawda, to prawda.
Tak? W związku z powyższym to samo zauważyliśmy w Gdańsku. Każdy nowy hotel to są często ci sami goście, którzy nas odwiedzają, którzy darzą nas zaufaniem. Proszę Państwa, no góry, piękna miejscowość, wspaniałe powietrze, cudowny klimat, uzdrowiskowa gmina, także myślę, że też będziemy chętnie tam się wybierać.
Tak. Uzdrowiskowa gmina.
Najbardziej oddalony na południe, tak jak wspomniałem, nasz obiekt.
W drodze do Muszyny warto zatrzymać się w Krakowie, a już za chwilę, drodzy Państwo, będzie gdzie, bo Arche pojawia się w dużym kolejnym mieście, będzie to Kraków. Już za 2 lata myślę, że będziemy mogli się tam swobodnie napić kawy. A teraz chwilkę opowiemy o planach. Ja się bardzo cieszę, bo pod względem inwestycyjnym, ponieważ na Kraków zapisało nam się więcej chętnych, oczywiście na zakup apartamentu, niż mamy zamiar wybudować. Dodam tylko, że planujemy tam 143 pokoje, dużą salę konferencyjną, restaurację, strefę spa. No będzie to typowo miejski projekt i chyba ta lokalizacja będzie trafiona, panie dyrektorze.
To jest taka no, puste miejsce na mapie kolekcji hoteli Arche, oprócz może dwóch dużych miast w Polsce.
W którym nie istniejemy jeszcze, tak?
Tak.
Jest tam bardzo dużo hoteli, natomiast również rynek ma bardzo duży potencjał. Zarówno jeżeli chodzi o rynek segment MICE, ale również turystyka. Myślę, że zamykają się sale konferencyjne w piątek, a przyjeżdżają goście z całego świata oglądać, zwiedzać.
To prawda, tak.
Turystycznie ma bardzo dużo Kraków do zaoferowania.
Tak.
W związku z powyższym jestem przekonany, że Kraków skazany jest na sukces.
Oby, oby, panie dyrektorze, tym bardziej, że tam jakby nie będziemy musieli polegać tylko też na naszych nowych salach konferencyjnych, które będą przy projekcie. Bliskość Tauron Areny myślę, że też zrobi swoje, dzięki czemu będziemy mogli się wzajemnie wspierać i jakby te niesprzedane miejsca noclegowe będą mogły gdzieś tam dodatkowo służyć właśnie tej Tauron Arenie. Fajna lokalizacja w guście Arche, więc jak tylko ruszy sprzedaż, drodzy Państwo, proszę sprawdzać maile, a w szczególności nasi inwestorzy, bo na pewno będzie o tym głośno.
Bardzo często mamy zapytania w Centralnym Dziale Sprzedaży, które dotyczą wielu lokalizacji. Bardzo często pojawiał się ten Kraków w liście, w zapytaniu ofertowym.
Tak.
Niestety nie mogliśmy do tej pory odpowiedzieć, tak? Mieliśmy piękne obiekty, czy to w Częstochowie, czy to w Lublinie, ale w Krakowie niestety nie było.
Tak.
Mam nadzieję, że gdy powstanie obiekt, będziemy w stanie wypełnić całą tą mapę Polski, mapę konferencyjną, mapę majsową.
Tak, bo ja tylko dodam, że to nie jest tak, że zapytania tylko trafiają do konkretnych hoteli. Bardzo dużą pracę tutaj jakby w funkcjonowaniu naszych obiektów hotelowych spełnia CDS, czyli Centralny Dział Sprzedaży, który obsługuje największych klientów w kraju i dzięki czemu, jeśli dany hotel nie ma aktualnie wolnego terminu, to my możemy to przekierować do kolejnego obiektu. Biznes nam nie ucieka, my dbamy o relacje, a relacje w naszej firmie są najważniejsze, tego nas uczy prezes, więc dzięki czemu będziemy mogli bardziej, im więcej będzie hoteli w całym kraju, tym bardziej będziemy mogli tym sterować.
To prawda, zapraszamy do kontaktu z Centralnym Działem Sprzedaży wówczas, gdy macie Państwo potrzeby zorganizowania konferencji czy pobytów więcej niż w jednym obiekcie, tak? Koleżanki i koledzy z działu na pewno podpowiedzą, zaproponują najlepsze rozwiązania.
Tak, dokładnie tak. Mogłoby się wydawać, że u nas tak wiele się dzieje, a nasz prezes zapowiada cały czas kolejne premiery tych projektów. Już za chwilę w sprzedaży będzie coraz więcej. Oczywiście możemy to robić dzięki naszym inwestorom, którzy są z nami, którzy inwestują, którzy nam zaufali dawno temu i chcą teraz rewitalizować kolejne projekty.
Z roku na rok razem z nami z Arche, za co serdecznie dziękujemy.
Z Arche.
Ja tylko dodam, że już w kolejnym webinarze, jak będzie Magdalena, poruszymy temat nowej inwestycji. Będzie to Otwock, ale tylko nie Otwock chyba mamy w planach. Jest jeszcze w Polsce dużo ciekawych projektów.
Będą to spektakularne inwestycje, tak, tak.
Spektakularne, to bardzo dobre słowo, tak. Szombierki, Bytom, tak, tak,
Szombierki w Bytomiu, Konstancin, Królewska Fabryka Papierów i Stara Olejarnia w Szczecinie, która jest chyba najbardziej zaawansowana, jeżeli chodzi o projekt.
w Szczecinie, tak.
To jest też to miasto, o którym wspominałem, które nie było zagospodarowane tak jak Kraków przez kolekcję hoteli Arche.
Mhm. Mhm.
Wkrótce mam nadzieję, że ten proces budowy przebiegnie sprawnie. Też będziemy mogli zaprosić Państwa, firmy, otworzyć naszą przestrzeń dla Państwa biznesu w Szczecinie.
Czyli będziemy za chwilę dosłownie wszędzie. A to dobrze, bo nasi inwestorzy mają złote karty Arche, dzięki którym mogą podróżować po całej naszej sieci z rabatem minus 20%. Fajnie, bo można mieć 1, 2, 3 apartamenty, a praktycznie jeździć na dosyć duże rabaty w całym kraju. Jeździć, podróżować, zwiedzać, oczywiście też i biznesowo. No, drodzy Państwo, ja serdecznie dziękuję za dzisiaj. Już za miesiąc spotka się z Państwem Magdalena, a dodam tylko, tak jak na samym początku, że oczywiście jesteśmy razem z południem naszego kraju, łączymy się tutaj z Państwem, z tymi, którzy aktualnie zmagają się ze skutkami powodzi. Jeśli chcielibyście Państwo pomóc razem z nami, to serdecznie zapraszam do oddziałów fundacji, w których prowadzona jest zbiórka najpotrzebniejszych rzeczy. Dodam tylko, że możemy się zobaczyć w Gdańsku, w Siedlcach, w Łochowie, no i tutaj przy ulicy Poloneza w Warszawie. Jeśli chcecie Państwo wesprzeć nasze zbiórki, to serdecznie zapraszam na nasze strony internetowe i oczywiście do przyniesienia rzeczy tutaj do naszych oddziałów. Panie dyrektorze, czy coś jeszcze dodamy dzisiaj może, tak na zakończenie, jakąś wisienkę na torcie?
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia w naszych hotelach.
Tak.
Życzę Państwu dobrych inwestycji, dobrych pobytów, dobrych spotkań biznesowych w naszych hotelach.
Dokładnie. A jeśli inwestycje, to oczywiście razem z grupą Arche. Wyświetla się teraz Państwu na dole nasz adres mailowy oraz numer telefonu, pod który możecie Państwo zadzwonić. Dostosujemy do Państwa potrzeb odpowiedniego eksperta, który na pewno wybierze odpowiednią inwestycję dla Państwa. Serdecznie pozdrawiam, dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia w naszych hotelach.
Do widzenia. Dziękuję bardzo.